W kryminałach koperta zwykle oznacza łapówkę. W komediach romantycznych list miłosny, a u nas kryją się w niej jeszcze większe emocje.
Droga na tę scenę była naprawdę bardzo długa i niełatwa. Tym większe brawa należą się naszym kandydatkom.
Brawa dziewczyny!
Jestem przekonana, że wszystkie dziewczyny wrócą do domu z przepięknymi wspomnieniami, a już za chwileczkę zobaczymy je na tej scenie w parach. Będą reprezentować swoje województwa i tylko jedna z każdego województwa przejdzie dalej i będzie mogła walczyć o tytuł Miss Polski dwa tysiące dwadzieścia trzy.
Każda z dziewczyn, która przejdzie dalej, zostanie ambasadorką Miss Polski w swoim województwie i przez najbliższy rok będzie tam reprezentować siłę kobiet.
Wszystkim dziewczynom gratulujemy udziału w finale i dziękujemy za to niesamowite widowisko. Dziewczyny, gratulujemy.
Jeszcze raz ogromne brawa dla wszystkich.
Proszę Państwa, ale wciąż trwa konkurs na Miss Polski widzów telewizji Polsat, więc każda może powiedzieć I'll be back.
Och, zdecydowanie, a o koronę nadal będą walczyć prez-, przedstawicielki wszystkich województw. Jeszcze żaden konkurs nie miał takiej reprezentacji. Dziś naprawdę mogę powiedzieć, że cała Polska wstrzymuje oddech.
Moi drodzy, czy jesteście gotowi, aby poznać finałową szesnastkę?
Zapraszamy województwo dolnośląskie. Numer jeden Martyna, numer dwa Agata. A do top szesnaście przechodzi numer jeden Martyna Rurańska.
Czas na województwo kujawsko-pomorskie. Numer trzy. Klaudia. Numer cztery. Agata. Do finałowej szesnastki przechodzi numer cztery. Agata Bendor.
Pora na wuje-, województwo lubelskie z numerem piątym Karolina, z numerem szóstym Patrycja. Patrycja Jarocka, wielkie brawa!
Województwo lubuskie. Z numerem siedem Oliwia. Z numerem osiem Patrycja. Do szesnastki przechodzi siódemka Oliwia Mikulska.
Czas na województwo łódzkie. Numer dziewięć Kamila. Numer dziesięć Milena. Do dalszej części konkursu przychodzi dziewczyna z numerem dziewięć Kamila Pacholak.
Województwo małopolskie reprezentują z jedenastką Aleksandra, z dwunastką Sonia. Do top szesnastki zapraszamy Aleksandrę Budnik z numerem jedenastym.
Województwo mazowieckie. Z numerem trzynaście Dominika. Z numerem czternaście Julia. A do szesnastki przechodzi numer trzynaście Dominika Staniaszek.
Czas na województwo opolskie. Numer piętnaście Paulina. Numer szesnaście Angelika. Do finałowej szesnastki przechodzi szesnastka Angelika Jurkowianiec.
Zapraszamy województwo podkarpackie z numerem siedemnastym Nikola, z osiemnastym Gabriela. Wielkie brawa dla numeru osiemnaście Gabriela Rogala.
Województwo podlaskie. Z numerem dziewiętnaście Oliwia. Z numerem dwadzieścia Weronika. A do szesnastki przechodzi dwudziestka Weronika Sienkiewicz.
Czas na województwo pomorskie. Numer dwadzieścia jeden Klaudia. Numer dwadzieścia dwa Emilia. Do dalszej części finału przechodzi dziewczyna z numerem dwadzieścia jeden Klaudia Ligenza.
Pora na województwo śląskie z numerem dwadzieścia trzy Oliwia i z numerem dwadzieścia cztery Sylwia. W top szesnaście jest miejsce dla Sylwii Mrochem.
Województwo świętokrzyskie. Z numerem dwadzieścia pięć Wiktoria. Numer dwadzieścia sześć Kamila. Do finałowej szesnastki przechodzi numer dwadzieścia pięć Wiktoria Kurek.
Czas na reprezentację województwa warmińsko-mazurskiego. Z numerem dwadzieścia siedem Agata, dwadzieścia osiem Paulina. Do dalszej części finału przechodzi dziewczyna z numerem dwadzieścia osiem Paulina Grabowska.
Zapraszamy województwo wielkopolskie, numer dwadzieścia dziewięć Agnieszka i numer trzydzieści Julia. Do top szesnaście zapraszamy Julię Marcinkowską.
Województwo zachodniopomorskie. Z numerem trzydzieści jeden Roxana. Z numerem trzydzieści dwa Kaja. Z ostatniej pary przechodzi numer trzydzieści dwa Kaja Tomaszewska. Gratulujemy Wam z całego serca. Oto one, złota szesnastka.
Kochani, ogromne brawa, oto nasze finalistki top szesnaście na wyborach Miss Polski dwa tysiące dwadzieścia trzy.